To podsumowanie prezydentury przygotowaliśmy w postaci slajdów i w postaci materiałów, które Państwu są dostępne. Ja bardzo proszę tutaj o podejście pana Przytuły i postaramy się zaprezentować najważniejsze rzeczy, w które też byliśmy w jakiś sposób zaangażowani. 5 priorytetów. Bardzo proszę, kolejny slajd. Kolejny slajd. Tak, pierwszy taki bardzo ważny i należący do pana prezydenta, jak gdyby należące pole, to bezpieczeństwo. I miałam okazję przez te ostatnie lata bardzo blisko współpracować z oczywiście Biurem Bezpieczeństwa Narodowego w ramach Komisji Obrony Narodowej. I muszę powiedzieć, że wiele, wiele wysiłku, inicjatyw podjął pan prezydent na rzecz unowocześnienia, modernizacji polskiej armii. 2% PKB na armię, co nas wyróżnia w ogóle wśród narodów Europy, wśród państw Europy, to inicjatywa absolutnie pana prezydenta Bronisława Komorowskiego, jak również tarcza antyrakietowa, to również jego pomysł na wzmocnienie właśnie bezpieczeństwa Polski. Uważam za historyczne wręcz wystąpienie prezydenta i to, co uzyskaliśmy na szczycie w Newport, na szczycie NATO, zaowocowało to wzmocnieniem Polski w ramach NATO. Oczywiście będzie budowana infrastruktura, będzie rozszerzany kontyngent, będą prowadzone ćwiczenia, ale w 2017 roku z inicjatywy prezydenta szczyt NATO odbędzie się w Warszawie i to są na pewno historyczne dokonania. Cały czas towarzyszy słowo prezydenta i jego patronat temu, co robimy w zakresie właśnie modernizacji sił zbrojnych. Pamiętamy, jak w poprzedniej kampanii pan prezydent był w HSW, obiecał to, co teraz się dzieje. HSW będzie tym nowoczesnym centrum artylerii i pan prezydent jak najbardziej dopytuje o to. System Homar będzie to, co obiecał, będzie rzeczywiście podpisywany w tym roku przez Hutę. Ponadto chciałam powiedzieć również, że bardzo jest ceniony pan Bronisław Komorowski w Europie i na świecie za swoją otwartość, umiejętność prowadzenia dialogu. To nie jest prezydent podniesionej ręki, zaciśniętej pięści, ale otwartych dłoni. I to jest najważniejsze. I to, co podkreślają wszyscy, właśnie zapewnienie spokoju, opanowanie. I proszę zobaczyć ten charakterystyczny gest podawania ręki każdemu człowiekowi, bo każdy człowiek jest ważny. Również tutaj na tym slajdzie został wyeksponowany. Proszę drugi slajd.
Oczywiście polityka rodzinna i tutaj bym panu Przytule oddała głos.
Tak jest. Pan prezydent Komorowski to jeden pierwszy prezydent, który tak bardzo zajął się rodziną, któremu leży na serce właśnie rodzina. I 5 spraw dotyczących rodziny. Milion rodzin objętych systemem ulg podatkowych na dzieci. Program polityki rodzinnej Dobry klimat dla rodziny. Karta dużej rodziny. W 2013 roku było 60 samorządów, które wprowadziło karty dużych rodzin. Na dzień dzisiejszy jest to 600 samorządów, w tym i Stalowa Wola. Niestety Stalowa Wola jest na tej mapie kart dużych rodzin bardzo uboga, ponieważ do dnia dzisiejszego Karta Dużej Rodziny nie funkcjonuje. Ona została uchwalona w 2014 roku we wrześniu, ale niestety dzisiejszy samorząd w ogóle tą kartą się nie zajął. Jest Karta Dużej Rodziny ogólnopolska. Dzięki tej karcie rodziny wielodzietne 3+ mogą korzystać z dużych zniżek, z rabatów, a również i wstępy za darmo do parków narodowych czy do wszystkich instytucji, które należą do państwa. Na dzień dzisiejszy Stalowolanie mieszkańcy Stalowej Woli, rodziny 3+, jest ich 234, które korzystają z karty dużych rodzin z gminy Stalowa Wola. Ogólnie wydano kart 1205 w Stalowej Woli. Ale niestety nasza Stalowowolska Karta Dużych Rodzin nie funkcjonuje. Jestem autorem tej uchwały dotyczącej Stalowowolskiej Karty Rodzin. Jest mi bardzo przykro, że samorząd ten obecny, który został wybrany, nie dba o rodziny, a populistyczne hasła głosili wcześniej. Kolejne podsumowanie 5 lat prezydentury z zakresu rodziny to dłuższe urlopy rodzicielskie, łatwiejsze godzenie życia rodzinnego i zawodowego. Jest to projekt ustawy prezydencki, który trafi właśnie do Sejmu.
Dziękuję bardzo. Następny slajd. No oczywiście, proszę Państwa, tutaj można zwrócić uwagę na różne rzeczy, ale dwie są najważniejsze moim zdaniem i kluczowe i naprawdę wyszły z dużego pałacu. Mianowicie rozstrzyganie wątpliwości na korzyść podatnika. To, o co toczy się spór z Ministerstwem oczywiście Finansów. Prezydent stoi na stanowisku, że jeżeli są wątpliwości, zawsze je należy rozstrzygać na rzecz podatnika. I promocja polskiej gospodarki na świecie. Do tej pory to mówiło się o lobbowaniu w sposób negatywny, zwróćcie uwagę Państwo. Od jakiegoś czasu, właśnie między innymi dzięki prezydentowi, który zabierał ze sobą przedsiębiorców i przede wszystkim spotykał się ze środowiskami oczywiście przemysłowymi poza granicami kraju, zostało to w sposób zdecydowany odblokowane. Możemy mówić o pozytywnym lobbingu na rzecz polskich przedsiębiorstw i na rzecz polskiej gospodarki.
Robi to w sposób zdecydowany Ministerstwo Gospodarki, pan premier, kiedyś, dziś pani premier i przede wszystkim pan prezydent, który nadaje temu powagę. Przedsiębiorcy sami mówią w rozmowie, że jeżeli jadą w towarzystwie pana prezydenta czy pani premier, to inaczej ich się traktuje, inaczej się rozmawia i o wiele poważniejsze są te rozmowy i zawierane są skuteczniej kontrakty poza granicami kraju, a o to nam chodzi. Pan prezydent też mówi cały czas o transferze nowoczesnych technologii i technologiach podwójnego zastosowania. I to, co mówiła pani Magdalena, właśnie przede wszystkim promowanie małych rodzinnych firm na Podkarpaciu. Pan prezydent odwiedził taką rodzinną firmę, właśnie rodzinną firmę, firmę Darko, gdzie rozpoczął ojciec, a rozwija syn i wnuk tego, który założył firmę. I pan prezydent uznaje, że to jest trwałe, to jest naprawdę wartością absolutnie naszego społeczeństwa. I bardzo istotne jest to, że takich przedsiębiorstw najwięcej jest praktycznie na Podkarpaciu. I to jest znamienne, że my potrafimy, jeżeli chcemy, i to pan prezydent wspiera. I następny slajd, proszę. No i oczywiście tutaj dobre prawo. Ja zwrócę uwagę, korekta planu likwidacji sądów w małych miejscowościach. To z Pałacu Prezydenckiego wyszła ta ustawa o przywróceniu sądów rejonowych pod pewnymi warunkami. Trzeba mieć ponad 5000 spraw i ponad 60 tysięcy mieszkańców i te sądy spełniają zdaniem prezydenta swoją rolę. I tak jest. Kolejny slajd, bardzo proszę. No i oczywiście radosny, nowoczesny, radosny patriotyzm. To nie tylko msze, to nie tylko, prawda, bardzo takie sztywne uroczystości, ale patriotyzmu uczymy i powinniśmy uczyć jeszcze inaczej. I tutaj akcja Narodowe Czytanie, sama brałam udział w tej akcji, bardzo ciekawa, ciesząca się ogromną popularnością akcja, czy Marsz Razem dla Niepodległej. Widzieliśmy dwa marsze ostatnio, prawda? Widzieliśmy marsz pana prezydenta Komorowskiego, bardzo spokojny, roześmiany, gdzie wszyscy chcieli brać udział, również ludzie rodziny z małymi dziećmi. A potem widzieliśmy wieczorem ten marsz z pochodniami, marsz, który zakończy się atakiem na bezdomnych i tak dalej. To, co mówię, ta ogromna różnica. Różnica po prostu w traktowaniu drugiego człowieka i w podejściu. Tolerancja, otwartość i szacunek dla godności oraz gorsi i lepsi. Więc to jest to, co cały czas w swojej postawie prezentuje pan prezydent. Odrzuca Polskę taką zradykalizowaną, Polskę podzieloną na rzecz Polski, w której godnie może żyć każdy człowiek. I zadaniem, misją prezydenta jest tę godność wspierać na różnych polach.
I to, co będzie oczywiście kontynuował pan prezydent przez kolejne 5 lat, jeżeli zdobędzie zaufanie swoich rodaków, swojego narodu. Karta młodego przedsiębiorcy, czyli łatwiejsze zakładanie przedsiębiorstw przez młodych ludzi i wspieranie ich w tym działaniu, ograniczenie nadużywania umów cywilnoprawnych, czyli tak zwanych śmieciówek, bo to ubliża właśnie w pewien sposób godności, ambicjom, szczególnie młodych ludzi, ale nie tylko. I to, co nas powinno w Stalowej Woli bardzo interesować również, program budowy mieszkań z umiarkowanym czynszem. To, co już na świecie jest bardzo popularne i umożliwia mobilne przemieszczanie się młodym ludziom. Mieszkania należące do spółdzielni miejskiej, gminnej, umiarkowany czynsz i możliwość wynajęcia tego mieszkania zapewnia to stabilizację, poczucie bezpieczeństwa, a więc również zakładanie rodzin i powiększanie tych rodzin, czyli pojawianie się dzieci na świecie, bo to jest potrzebne młodym ludziom. I to absolutnie uczynił te trzy rzeczy, uczynił absolutnie priorytetem, swoim priorytetem również na następną ewentualną kadencję, chociaż już dużo jest zrobione, bo projekty ustaw trafiły do Sejmu jako zobowiązanie prezydenta, który poważnie chce traktować każdego. Ja dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania ze strony Państwa, czy do naszych osób tutaj prezentowanych, czy do nas, to bardzo proszę.
Pani poseł, co się będzie działo do wyborów u nas, tutaj w regionie?
Co będzie się działo? Cały czas się coś dzieje, mianowicie staramy się docierać w różny sposób do wyborców, szczególnie tych niezdecydowanych, bo już mamy wyborców określonych, którzy absolutnie odrzucają jedną, czy drugą, czy trzecią kandydaturę. Przekonanych nie możemy już przekonać, ale chcielibyśmy przekonać te osoby, które zastanawiają się, a przede wszystkim chcielibyśmy zaprosić do udziału w wyborach te osoby, które w ogóle nie chcą skorzystać z przywileju, jakim jest głosowanie w demokracji, prawda, w krajach demokratycznych. I bardzo byśmy chcieli, żeby Stalowa Wola, powiat stalowowolski, ale nie tylko, Podkarpacie, tak bym to ujęła, poszła do głosowania tak, żeby dać przykład całemu krajowi. Mi się marzy kiedyś, może doczekam takich czasów, 70% co najmniej.
No, było najmniej chyba w Polsce w Stalowej Woli przy ostatnich wyborach, czego skutki mamy takie, jakie mamy.
Tak, dlatego chciałabym zaprosić wszystkich. I wybory prezydenckie są specyficzne. Tu decydujemy tak naprawdę o tym, jaką markę będzie miała Polska. Nie tylko o naszych wewnętrznych sprawach, ale my decydujemy też o wizerunku Polski na zewnątrz, o polityce zagranicznej, o układaniu tej polityki wewnątrz kraju.
Co to znaczy prezydentura dialogu i prezydentura aktywna? Bo takie rozróżnienie. Pan prezydent Komorowski proponuje prezydenturę dialogu, czyli chce rozmawiać. Chce rozmawiać z rządem, chce rozmawiać z przedstawicielami społeczeństwa, z organizacjami pozarządowymi. Zresztą patronuje wielu przedsięwzięciom i spotyka się z organizacjami przy różnych okazjach, czyli tak zwanym tym sektorem, który jego zdaniem ma wpływ, realny wpływ na kształt życia w Polsce. Prezydentura aktywna może oznaczać po prostu wojnę na górze, prawda? W cudzysłowie aktywna, bo aktywna to znaczy przede wszystkim ja. A pan prezydent Komorowski mówi inaczej. My. I to my, nie ja, jest dla mnie osobiście bardzo ważne i bardzo, powiedziałabym, zachęcające do tego, żeby wspierać tę kandydaturę. Co będziemy jeszcze robić? Będą tak zwane mobilne biura, czyli będą nasi przedstawiciele, młodzi, starsi wiekiem, ustawiać jak gdyby ustawiać namiot, gdzie będziemy rozdawać właśnie foldery z Bronisławem Komorowskim, ale też przede wszystkim rozmawiać. Bo ja uważam, że ludziom się należy bezpośrednia rozmowa. I oczywiście akcja door to door, czyli rozmowa bezpośrednio z mieszkańcami. Oczywiście bardzo spokojnie, bez takiej namolności, bo wydaje mi się, że należy uszanować też mir domowy, czyli jeżeli sobie ktoś nie życzy, to oczywiście należy powiedzieć dziękuję, do widzenia i rozumiem, prawda? Więc pełna kultura, elegancja przede wszystkim w prowadzeniu tej kampanii. Na to będziemy zwracać uwagę i argumenty, które będą przekonywać Polaków do tego i mieszkańców również naszego powiatu, że warto zagłosować na pana prezydenta obecnego Bronisława Komorowskiego, warto mu zaufać. Ja chciałam tylko powiedzieć o jednej rzeczy, że oczywiście to jest prezydent, który właściwie potwierdził swoją wartość. Objął swoją funkcję w bardzo trudnym momencie, po katastrofie smoleńskiej, kiedy w zasadzie nie było tak naprawdę głowy państwa, ale też, proszę zwrócić uwagę, generałowie, szefowie sztabu, więc nasze bezpieczeństwo było wystawione naprawdę na taką ciężką próbę, również wewnętrzne bezpieczeństwo. I poradził, podołał temu i jako marszałek, i jako reprezentujący głowę państwa, i potem jako prezydent z wyboru. I muszę powiedzieć, że ten okres wspominamy dobrze, bo to był okres względnie spokojny. Oczywiście ocena drugiej strony może być negatywna, że instytucje państwowe nie zadziałały. Zadziałała konstytucja i to, kto i co ma robić w danym momencie. I co do tego nie było żadnego wahania. I ta konstytucja była właśnie przestrzegana. I to bardzo pięknie, że mamy konstytucję, która jest filarem naszej demokracji i warto, żeby tej konstytucji przestrzegać w każdym momencie. W tej konstytucji jest zapisany poniekąd również szacunek dla głowy państwa. Ja to z uporem powtarzam. Nigdy, mimo że prezydent Lech Kaczyński nie był moim prezydentem z wyboru, prawda, nigdy nie wyraziłam się o świętej pamięci prezydencie Lechu Kaczyńskim w jakikolwiek sposób, który by mu ubliżał majestatowi jego stanowiska. I bardzo mnie to boli osobiście, jeżeli zakłócane są spotkania z wyborcami głowy państwa, urzędującej głowy państwa, jeżeli pojawiają się wyciągnięte ręce i zaciśnięte pięści i właśnie uwłaczające godności sformułowania. To mówi o tym, jaką mamy alternatywę tak naprawdę. Więc słusznie powiedział prezydent, bo prezydent nie boi się tych ludzi, nawiązuje, próbuje z nimi nawiązać dialog. On ma doświadczenie, brał udział w manifestacjach, wtedy, kiedy naprzeciw niego stało ZOMO, milicja i też potrafił odważnie po prostu wyjść do tych ludzi, zachęcać ich, żeby stanęli po innej stronie. I dzisiaj też to robi, żeby stanąć po stronie Polski, po stronie zgody narodowej.
Jacek Kurski zarzucił prezydentowi Komorowskiemu, że, cytuję, rechotał na pogrzebie ofiar.
Ja tego nie rozumiem w ogóle. I to w ogóle Jacek Kurski jest fajterem takim politycznym dla mnie dość niewybrednego gatunku, tak to określę.
Widziała Pani to zdjęcie, jakie pokazywał w telewizji?
Nie umiem się odnieść do tego typu sformułowań, bo jestem człowiekiem zupełnie innego pokroju i dialog z taką osobą dla mnie staje się niemożliwy. My nie mamy punktu stycznego, nie spotykamy się na tych płaszczyznach, na których ja jestem, ze swoją refleksją, ze swoim myśleniem, więc mogę tylko pominąć tego typu słowa pogardliwym milczeniem i proszę mi na to pozwolić.
Ale przewodnim hasłem Jacka Kurskiego zawsze było: ciemny lud to kupi, więc
Na pewno kupi.
Tak, dlatego, ponieważ nie ma szacunku dla godności, dla inteligencji wyborcy, dla uczuć wyborcy, dlatego nie mam wspólnych płaszczyzn z panem Jackiem Kurskim.
wiemy, do czego rzuca.
Nie dyskutuję, pomijam milczeniem takie sformułowania i tego typu fajterskie zachowania. Jeżeli Państwo nie macie więcej pytań, bardzo dziękuję, że zechcieliście przyjść i mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze nie jeden raz przy różnych okolicznościach. Bardzo Wam dziękuję serdecznie. Nasze media są jednak super i zawodne.